Czy przetrwam dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie? Twoim celem jest jedno. Przetrwać jak najwięcej nocy. Każdą nocą świat staje się coraz bardziej niebezpieczny. W ciągu dnia masz czas na przygotowania, na przykład surowce, kraftowanie rzeczy, budowanie schronień. Eksploruj mapę i znajduj ciekawe miejsca. Mam dwa naboje w rewolwerze, więc coś by się przydało znaleźć. Kurczę, tutaj jest jakiś domek. Szybko muszę tego zrobić. O! Fajne takie te. Tu jest ta wróżka od sadzoneczek. Będę mógł prawdopodobnie chyba, bo mam ich dwadzieścia, więc mogę paprykę albo prędkość, albo głód. Mhm. Ja wolę prędkość. Co to robi? Okej, czyli teraz chili będzie na mapce się respiło. Z tego co rozumiem przynajmniej. Jest skrzynka, dawaj. Diament. A, i to są te diamenty, których się te... To są te diamenty, które można sobie potem klasę lepszą mieć. Tu jest domek, to nie jest chyba ten, co byłem. Nie, to inny. O, węgiel się przyda. Uhuhu, kanister. A to co to jest? Monetki i węgiel. Dobra, tu jest dużo rzeczy na podpalić. Co ja tu mam? Dobra, to se poradzę. Ale bardziej węgiel mi się przyda aktualnie, więc chcę jego mieć. Wywaliłem węgiel, go chciałem. A porozwalam to. Dobra. Ogień na setce jest, więc jest git. Czy ja w nocy mogę chodzić normalnie? Czy mnie coś zaraz pożrę? No właśnie, to mnie zastanawia najbardziej chyba. Oj, marchewki się nie odrodziły jeszcze. Jak to pominąć? Okej, on dalej jest zgubiony tam w tym lesie. Co się stanie właśnie, jak oni na przykład umrą? Bo właśnie tego nie, nie rozumiem. Ja kończę wtedy grę, przegrałem czy coś? dwadzieścia jeden i sześć tych... Kurczę, brakuje mi tych puszeczek. Latarka ma baterii trochę jeszcze. Tam jest ta wróżka. Tam jest U F O. O! Tam gdzieś jest U F O. To idę tam. Dobra, ja mam plan. Tu jest jeszcze noc, no nie? To ja nie wiem, ile brakuje do końca nocy. A tu jest to. To coś dało chyba w takim razie. To chcę, bo chcę wiedzieć, yy, ile jest. Trzy minuty. Dobra, trzy minuty mam na, yy, żeby tam dojść, ale patrz co tu mam. Ale to jest szybkie teraz. Te papryczki to O P, to ja biorę. Tam jest to U F O, dobra, to jedziemy po to. Amunicja z karabinem. Tam jest jakiś wściekły wilk. Dobra, padł, ale są dwaj. O Jezu. Muszę odrodzić trochę tego, bo... Dobra, padł. Oni na ogień będą dobrzy. Ty, jakaś zbroja totalnie O P. Teleport to mothership, ty. Dawaj. Co jest? U matki jestem, czy co to jest? Czy jakimś ich tym?
Ty, jakie to są jaja. O kurde! Jezus, oni się respią, czy co tu się dzieje? Ty, oni się respią, czy co się dzieje? A jak ja tu w nocy będę, to co się stanie? Kurde, nie ten, no. Wstawaj tą elitą. Okej, tam są kolejni. W jakimś statku im jestem chyba. Dobra. Jeszcze z dołu mogą być, więc trzeba uważać. Yy, biorę tego. Biorę tam papryczkę. Kurde, no ja zapominam. Tego, masz. Mam pistolet, mam... Coś tu na pewno jest. Nie wierzę, że to tak jest otwarte. Jak otworzę skrzynkę, coś wybuchnie na stówę. Skrzynia. O ja! Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie, no. Dobra, tyle chyba ich było. A ja już to mam. Aha, mam lepszy pancerz niż ten. Przeczekać, aż to się odrodzi. Komponent U F O. Ale jaja. Okej, jestem głodny, faktycznie ty. Ty, no z lipa. Jedzenie mi się kończy. Mam tylko to surowe mięcho. To, to jest na ziemię teleportacja. Ja muszę wziąć te komponenty, nie mogę tego tak... Coś jeszcze tu mogę wziąć? Dobra, już jest tam dzień, więc można wracać. Dawaj, dawaj. Ty, ale jaja normalnie. Co się tu dzieje? Konie biegają? Ty, co to jest? Koń! Ale jaja. Jezu, zaraz umrę. Nie, ciekawe, czy piorun mnie może zabić. Weź te komponenty, chłopie. Nie wiem, co z tego się robi, a to niech się spali. To jako śrubka widzę działa. O! Dawaj, dawaj, jedzonko. Matko jedyna we mnie strzeliło. Oczywiście, ciekawe. Ogień się ugasił, nie jesteś już bezpieczny. O nie, ogień mi się zgasił. Ty, no jest lipa.
Co się tu dzieje? Ty, one są zmoczone. O kurde, nie wiedziałem tego. To jest przemyślane, kurde, wszystko. Nie ma tu gdzieś węgla? Dobra, przestało lać przynajmniej. Jest szansa, że to wezmę. Weź to złom U F O, wrzuć tu. Mam za mały plecak, to jest problem. Ja muszę tą skórę wilka w końcu zdobyć. No świetnie. Ciemna jest lipa totalna. Nie mam niczego, żeby to ogień mieć. Tajemnicza grupa zbliża się do twojego ogniska. Oni mają... A, te mają, świetnie. To dawaj z tym płotem. Dobra, jeden pad. Teraz na tych trzeba po prostu skampić się i pozdro. Hmm. Nawet nie muszę, bo tak dostaję dipsy, widzę. No i pozdro z wami. O, świetnie, nadacie się do spalenia. Ty, co to jest? Weź go z tej półki. Co to jest? Amunicja do rewolwerów, fajnie. Pieniążki. Nie wiem, do czego te pieniążki mi są. Bo jakiś sklepik potem jest. Tego nawet założyć nie mogę. Tu mogę, właśnie tutaj jest na tym. Nie wiem, czy to coś... Weź to zrób nowe. Przyciąga błyskawice, jestem bezpieczny. Dobra, ja na początek co? Zjem wszystkie marchewki po prostu. Nie ma tego gościa do upgrade'u. Kurde. Lipa. Idę tam, muszę zrobić zapas na węgiel, bo nie mam. Tutaj są te rzeczy, to ja to wiem, że tu leżą. To jest na węgiel, widzę też. O, to jest ten alfa, ta? Dobra, będzie na potem, fajnie. Ty, jakiś zamek, czy co to jest? Potężne. A rewolwer, on amunicję, więc można załadować. No, nie sprzyda mi się raczej to to. <laughs> Śrubka. Tu jest chyba wejście z tej strony, widzę. Ale amunicji do rewolwera nawaliło. Nieźle. Ciekawi mnie, czy w tej grze jest losowo to wszystko, czy... Twierdza kultystów. A, fajnie. Dobra. Mamy tę monetę. Ale lipa, lipa. A ja mam rewolweru dużo naboi. Dobra. Da się to zamknąć? Czy mnie już to zje coś w nocy? Jak nie wyjdę, nie wrócę tam. Niech się zbliża ta noc. Ja jestem tu w bazie.
Dobra. Ty, chyba umrę. Ale jaja. Co się tu dzieje? Coś mnie goni tu. Zostawcie mnie w spokoju, ludzie. Może mi wytrzyma latarka dnia. Bateria padła w latarce. Mogę ją wyrzucić najwyżej. Co się tu dzieje? Ile ta noc trwa? Chyba grę zepsułem. Dobra. Jest cisza. Dzień siedemnasty, jedziemy. Ała. Na lowku jestem już takim. A ja jedzenia nawet nie mam. Zaraz to ja umrę od braku jedzenia. No jest lipa. Trzeba uciekać stąd szybko. Ja muszę przeżyć jakoś. Tu jest wilk. Jagodka, jagodka. Wracaj do bazy. Gdzie ja mam bazę w ogóle? Nie świeci się, ja nie wiem. Jezus. Chciałem włócznią. No ja nie mogę, jeszcze już zjadłem. Prawie umarłem od tego, że znowu zjadłem. F klikaj, nie E. F. Pamiętaj F. F z plecakiem. Najpierw musimy się H P. Ja noc przeżyję bez... Chociaż nie, bez ognia nie przeżyję, no bo mnie zabije to coś. pięćdziesiąt sekund, dobra. Postaram się to zdobyć, może się uda. Tu było dużo węgla. No bo dobra, chyba lepiej już zbierać to drewno. Tam jest węgiel chyba, z tego co widzę. Tu. To jest węgiel? Ta, świetnie. Nie, nic się nie zbliża, cicho, cicho. Tu jest drzewo, szybko. Dobra, już jest noc, ale na zielono, więc jest szansa, że jest git, no nie? Co to jest? O Jezus, goni mnie jakiś jeleń. Sio mi stąd. On się ognia boi nieźle. Nie mam żadnego drewna nawet na stanie, kurde. Skrzynia z amunicją. O proszę. Kij błyskawiczny. Zamienia kłody i mięso w lepsze paliwo. Dobra, to trzeba zainwestować w to w takim razie, widzę. dwadzieścia noc, czy dni w sumie przetrwałem. Bardziej mi pasuje nocy niż dni, no ale dobra, jak oni sobie wolą. Jest ten, dobra, dobra, większy plecak, proszę, piętnaście rzeczy, bo pięć to jest tragedia. Masz tu skórę alfa. W końcu mam dużo rzeczy do plecaka, Boże. Skóra niedźwiedź, czy to jest niedźwiedź, a nie... Nie, to był koń na stówę. Nie wierzę, że to nie był niedźwiedź. Znaczy, że to był, yy, że to był niedźwiedź, nie wierzę w to. Trzeba zebrać jak najwięcej tego złomu i shitu i będzie git. Dobra, tyle mi starczy raczej. Jeszcze jedna dostawa drewna. No chyba, że znajdę niedźwiedzia teraz. Na przykład, no nie? Jak to nie mam amunicji, co jest?
Ja mam alienową tą. A jeszcze jeden gdzieś tu. Jakiś kluczyk, dawaj to. Ty dawaj, dawaj, tu to dziecko chyba uwięzione. <gasps> Nieźle. No dawaj tą skrzynkę zabawy. Diament. Pozdro, dwa diamenty już mamy. Jesteś głodny. O, spokojnie, dostawa już idzie. Nie będę zaraz głodny. Ty, dziecko. Gdzie to dziecko mam dać? Do łóżka? Ty, no ja nie wiem, co ja mam zrobić z nim. Ja byłem w tych U F O. Tam ostatni nie byłem. Daleko. Tam nie byłem na tym U F O. Hmm, ciekawe. Jezus, to we mnie strzela. Ty, diament daje nawet. Teraz staję w tym, nic mi nie mogą zrobić. Co jest? Ognisko wypalone? Nie. Ile jeszcze? Ale jaja. Nie wiedziałem. Śmieszne, że to tak można... O! Ty, ale trochę nie wiem, czy tak powinno być. Gdzie ten koń? Nie, czas definitywnie trzeba więcej tego drewna albo węgla znaleźć. Bo jak to ja teraz prawie padłem, to lipa. Gdzie ja to dziecko mam dać? Aha. Mi wzrosnęło trzy. Dobra, ale teraz i tak e, ja muszę totalnie na fulla lecieć. Mam za mało e, wszystkiego, tak naprawdę. Może w tym grzybie coś będzie. To nie potrzebuję dokładać drewna teraz. Dopiero jak jest noc. Tak to tylko marnuję po prostu możliwość. Trzeba gdzieś węgiel jakiś znaleźć. Tam nie idę, bo mnie prawie zabiło to. O, jest węgiel. Tu jakiś samolot, co jest? Świetnie, bierzemy to. Jezus, idealnie, dobra. Jakiś węgiel jeszcze by się przydał. Tylko nie latarki, proszę, o. Jest zestaw medyczny. Tam jest jakiś skarb, tyle wiem. Dobra, ile jest? trzydzieści sekund. Aj, mało wziąłem. Nie tyle, ile powinienem, no ale dobra. A co, on się zbugował? O Jezus, lipa. Ile mam w rewolwerze? Sześć. Tajemnicza grupa zbierze do ogniska. A, znowu oni. Dawać mi, dawać mi ich. Ja was znajdę. Pyk. Oj, tego z kuszą trzeba.
Dobra, i te są już na easy. Bo tych to wystarczy, wiesz, włócznią siup, a nawet się nie da tych. W rewolwera nie mam, to trzeba czekać. O, fajnie. A tego chyba można siekać. Nie. A, a tu się dało, a tam nie. Ty on tego dzieciaka trzymał, o ty. Właściciel łuku, żegnaj. A to tutaj. Idę tam szybko. Kurde, nie ten przycisk, no. A tam byłem, dobra, to tutaj byłem przecież. Ale nie odkryłem tego, bo mnie zaczęło już ten. Ja tu chcę to odkryć. A nie. Dałem radę, bo nie miałem już życia, ale wracam silniejszy. Aha. Nie da się tego podpalić, świetnie. Dawaj tego łucznika. Ała. Aj, już boli. Nie, już chyba trzeba się cofać. Za dużo mi to dali. Idę już stąd. Nie wiem, im zostało teraz do końca. Tam jest ognisko, jest woda. Nie będę miał desek żadnych, to się nic nie zrobi. A są marchewki, więc git. Jezus, co to było? Ile zostało? trzydzieści sekund. Mm. Sio, sio mi stąd. Dobra. Dobra, trzynaście, to jest za mało też mi się wydaje. Ja nie mam drzewa żadnego w pobliżu i to jest problem. Nie da się drzewa. Tak szczerze. Nie da się żadnego drzewa ogarnąć tutaj. A tu są jeszcze drzewa, dobra. Nie jest tak źle. Chyba się uda raczej. Trzeba drewno ogarnąć, bo jest lipa totalna. Tu jest ten kosmita. Ty, wezmę tych kosmitów do spalenia. Węgiel, świetnie. A, wow. Jakieś informacje. Osioł jest głodny. I co w związku z tym? Niech se będzie. Tu będzie chyba kolejny ten. Ała, też bolało. Tu jest niedźwiedź. O Jezus.
Idę stąd. Oni za dużo klepią mi tu. Ten dom jeszcze. Dawaj. Dawaj blachę. Dobra, krzesła biorę, biorę. Węgiel, skrzynka, oby coś dobrego będzie. Już mam tą siekierę. Ale znalazłem niedźwiedzia, tak? Więc jak mam niedźwiedzia, to jest po prostu szansa teraz, no. Dobra, to wywalam. Te rzeczy stąd. Ile jest? czterdzieści sekund. To drewno trzeba sieknąć. Nic się nie zbliża. Na pewno nie do mnie. Dobra, biorę wszystko, co się da. Marchewkę nawet. I jedziemy. A co chodzi z tym pokarmem? Czy z tego będzie chciał złapać? On się w ogóle chyba zbugował. Nie wiem, co to jest, to mnie ciekawi. Kopia zapasowa w drodze. To ja wyjdę z gry, to będę miał dalej grę, czy co? Nie wiem. To się <laughs> okaże zaraz, bo trzeba będzie przerwać na chwileczkę. Też. Ała! Ale mnie sieknęło. Weź coś zjedz, bo mnie zaraz jeszcze strzeli i mnie zabije to coś. Tutaj w ogóle nie używam tego. A też nie mam yy, rzeczy. A już nie da się potem dalej, więc git. Ała, no. Ile można mnie bić, no. Skóra niedźwiedzia. Niedźwiedź jest tam. Dobra, zrobimy niedźwiedzia. Myślę, że będzie git. Dobra, wezmę sobie trochę tego mięsa. Niedźwiedź był tamtą stroną. Informacje dwie. Co jest złego zbliża się do twojego ogniska? Handlarz z futrami. Trzeba na spokojnie wyczekać ich i będzie git. Dobra. I włócznią. Jedziemy, walka. Dobra. I wszystkie chyba padły. Tą kość też mogę? Chyba nie. Nieźle. Czemu jest w klatce? Oni też. O wow, ale dipsa dostałem od niego. Opona? Dobra. Ile nie, nie dał skóry. Nie lipa. A ja tylko po tą skórę go biłem. <laughs> Świetnie. Ale gówno. I tyle? A jeszcze jedna skrzynia. Świetnie, to się akurat przyda mi bardzo. Chyba będę wracał do bazy. Jeszcze tu zobaczę, co jest. Nie ma tej skóry, no lipa, no. Ciało wilka. To dam potem, jak będzie już ten. Jedzie, jadę po te drewno jeszcze. Bo jest muzyka, no nie? Ale się nic nie dzieje. O, dobra, już. No, jaka grupa się do mnie zbliża? A, ci co sami, ci co zawsze. Nie ma, panie. Masz latarką jeszcze. O! Oła, o Jezu. O! Oni skakiwać umieją nagle. Jezus.
O, ła, o Jezus. Ty. O ja cię, jest lipa. Lipa jest. Ty, jaka lipa, ja nie wiedziałem, że tyle ich będzie nagle. Dobra, on padł, to jest najważniejsze. Bo tych to można jeszcze wyczekać sobie na luzie, ale... Ty, no to było mocne. Dobra, myślę, że to na tyle będzie w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej, to dawajcie lajeczki i po prostu jakąś aktywność zostawcie, jeżeli wam się podoba ta seria. No i co? Trzymajcie się i cześć!